Klikając przycisk Wybierz obróbkę, wybieramy maszynę, a następnie uchwyt. W tym przypadku będzie to uchwyt do iMaxa. Klikamy przycisk Zatwierdź. Dodajemy bloczek, klikamy nowy bloczek, wybieramy spośród dostępnych na liście materiałów, zapisujemy nazwę i klikamy Utwórz. Klikamy lewym przyciskiem myszy na gniazdo, aby umieścić wybrany bloczek w uchwycie. Klikamy przycisk Załaduj element, aby wybrać interesujący nas model. Widzimy, że przy modelu pojawiło się zielone kółko. Oznacza to, że model jest przygotowany. Możemy załadować go do bloczka. Model automatycznie został dodany do bloczka. Klikamy na model, aby go zaznaczyć. Klikamy Ustaw i sprawdź, a następnie z panelu po lewej stronie wybieramy kluczyk Przygotuj. Widzimy, że rodzaj elementu został źle zaznaczony, jest to podbudowa, więc musimy zmienić go na właściwy wkład-nakład. Przechodzimy do granic preparacji. Widzimy, że pojawiła się informacja o niewłaściwej granicy preparacji. Rozwijamy listę. Widzimy, że tutaj również jest zaznaczone jako podbudowa. Klikamy przycisk Zmień typ granicy preparacji i zaznaczamy również wkład-nakład. Informacja zniknęła, możemy kliknąć OK. Klikamy dwukrotnie na uchwyt maszyny, aby się zaznaczył. Wybieramy Ukryj zaznaczone, aby ukryć jego widoczność. Teraz ustawimy konektory. Klikamy dwukrotnie na konektor i przytrzymując lewy przycisk myszy przesuwamy kropkę w odpowiednie miejsce. Jeśli ustawiliśmy model prawidłowo, zaznaczamy go i klikamy Przelicz ścieżkę.